Cześć drodzy moi kochani. Dzisiaj kolejny film, bo już nie wytrzymałem, musiałem nagrać pod tytułem z serii może. Jak ja to miałem tą serię? Kurde, niech się zastanowię. Zapomniałem. Ale to była seria o nieudanych naprawach przez inne serwisy, które sobie nie poradziły. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Mamy tutaj Junaka. To jest model. No, junak, dwusuwowy silnik z silnikiem 1PE49 QMB. Moi drodzy, junak 607 chyba. To jest skuter z Będzina, który był w dwóch serwisach. Mam to napisane na kartce, ale tam nie są dane klienta, nie chcę pokazywać. I pierw serwis w Będzinie, potem serwis w Dąbrowie Górniczej naprawiał, no i nie naprawił. Każdy coś wymienił, wziął kasę i nie naprawił. O co tu chodzi? Nie ma tutaj iskry, moi drodzy. Nie ma iskry, silnik nie odpala, kręci, ja właśnie go ładuję, teraz bo był głęboko rozładowany akumulator. Mogę Wam zaraz pokazać. Wyłącznik jest na włącz, silnik kręci, ale nie odpala. Dobra, zaraz sprawdzimy tą iskrę. Jeden serwis coś tam powymieniał, ponaprawiał, porobił, no nie tego, spędził czas, wziął kasę. Nie naprawiając oczywiście. Drugi serwis wymienił ładnie stacyjkę, bo myśli, że stacyjka jest uszkodzona, wymienił stacyjkę, wszystkie zamki, fajnie. Tutaj też mamy wszystko, tak, fajnie. No, nie, to jest bardzo dobrze zrobione, powiem Wam, bo wszystko jest do kompletu elegancko. Super, bardzo się cieszę i chwalę ten serwis za to, że to zrobił. No ale zrobił, wymienił stacyjkę, nie naprawiając skutera, no i wziął za wymianę stacyjki, za stacyjkę, a skuter w dalszym ciągu nie odpala, nie ma iskry. Powiedzcie mi, jak to jest w tym kraju, że ktoś wymienia coś, co nie daje efektu i jeszcze bierze za to pieniądze. No ja rozumiem, że stacyjka była założona nowa. No ale silnik nie działa, nie ma iskry, no to po co tą stacyjkę wymieniać, skoro tamta też na tamtej stacyjce silnik kręcił i też nie było iskry. Więc wymieniam z powrotem stacyjkę na prawidłową, oddaję klientowi skuter nienaprawiony i mówię, że nie naprawiłem. Nie wiem, w jakim kierunku idzie ten kraj, ale dobra. Dalszy ciąg nastąpi. No to lecimy dalej, moi drodzy. Zdjąłem przód i żeby... Po co? Po to, żeby sprawdzić, czy ta stacyjka jest prawidłowo podłączona. Czy ta stacyjka ma pinologię taką, jak powinna być. Jak widzicie, już tu jest coś kombinowane. Tu jest... Kuźwa, tu jest z alarmu wtyczka opcjonalna, a tu jest jakiś przewód jeszcze dołożony. Ja to zaraz obecnę i zobaczymy.
No jedziemy, nie? Ła, <laughs> nie to, nie, nie, nie to. To sobie przetniemy tylko. Żartowałem. Tak, o kurde, chyba będę musiał statyw sobie tutaj zapodać dzisiaj, bo miał być krótki film. Ale jak widzicie, już coś tu jest kombinowane, bo do fioletowego przewodu coś jest tu podłączone do stacyjki. Ja to spróbuję tu odizolować. W miarę możliwości. Kuźwa, hopie, weź se ten statyw najlepiej, nie? Moment, wracam. Dobra, zdjąłem tą taśmę, jak widzę. Jak widzimy tutaj ten fioletowy idzie do przewodu w stacyjce biały, czarnym z białym paskiem. Jest to przewód wyłączania zapłonu, więc spróbujemy to odpiąć. No kuźwa, ja pierdzielę. Czekajcie, gdzieś mi spadło. Kiedyś cię znajdę. Dobra, mam. Zobaczcie, bardzo, bardzo fachowa robota. To na pewno by nie wypadło. A nawet i dobrze, że już teraz wypadło. Bo powiem Wam szczerze, to nie powinno w ten sposób wyglądać. W instalacji widać, brakuje stricte jednego przewodu konkretnie. A już Wam powiem dlaczego. <laughs> Moim zdaniem ta instalacja jest przygotowana na moduł DC. Na moduł zasilany prądem stałym, przepraszam, stałym, nieprzemiennym, stałym. Dlatego jak ktoś włoży moduł DCI, CDI, przepraszam, nie DCI, to nie ruszy. A co chodzi? Chodzi o to, że tutaj na tym przewodzie musi się pojawić 12 V po przekręceniu stacyjki. No właśnie, zaraz to sprawdzimy. Stacyjka włączona, jak widać. Minus krokodylka na masie. Podłączamy się. I 12 V nie ma. Ale zauważyłem, że ktoś ten przewód, poczekajcie, o, że ktoś ten przewód podpiął tutaj do iskrownika. Tu mamy wejście do iskrownika. O matko jedyna, kuźwa. Do iskrownika, do przewodu biało-czerwono-czarnego. No tak, tylko dlaczego nie ma iskry, tak? Co z cewką?
Cewka tutaj jest. Nie wiemy, czy jest sprawna. Motor działał, ale nie działa. I zobaczcie, następna kaszana. No ktoś tu lutował już to takie... Słuchajcie, ja wam powiem tak. Ja nie będę po prostu tutaj... Nie, jeszcze bym mógł zdiagnozować. Tutaj jest wejście. O, iskrownik jest jakiś taki lepiony, że głowa boli. Dobra, pokuszę się jeszcze o sprawdzenie impulsatora i cewki. Za chwilę wam powiem, jak ja to sprawdzam. Słuchajcie, ja się posłużę diodą świecącą, której napięcie zasilane jest od 2,5 V do 3 V. Oczywiście nie wszystkie, akurat w tej obudowie diody mniej więcej takie napięcie potrzebują, żeby świecić. Podłączyłem teraz sobie jeden styk do masy i to obojętnie jak podłączycie, ponieważ tutaj płynie prąd przemienny, więc ta dioda wam będzie się zaświecała. A drugi przewód podłączyłem drugą nóżkę diody podłączyłem do przewodu czerwonego z białym paskiem. Jest to impuls z impulsatora. I teraz kręcąc silnikiem powinna nam ta dioda migać, moi drodzy. Więc spróbujemy. O. Dioda nie miga. Czekajcie, wyłączę sobie podświetlenie. Dioda nie miga, co może wskazywać na co? Na uszkodzenie impulsatora. Jeszcze raz. Nie ma. Moment. I teraz no już wiemy, że impulsator jest walnięty. Zaraz Wam pokażę jeszcze w inny sposób, jak można go sprawdzić miernikiem. A teraz sprawdzimy sobie zasilanie modułu. Kurwa, co tu jest? Przepraszam. Kuźwa, co tu jest? Dobra, zaraz sprawdzimy jeszcze zasilanie modułu tutaj. Słuchajcie, zasilanie modułu to jest przewód czerwony z czarnym paskiem albo czarny z czerwonym paskiem. Różnie to bywa, ale z reguły taka jest, że tak powiem, ideologia tego tutaj oznaczenia. I analogowo jeden do masy, drugi do cewki. I dotykając tylko leciutko, powiem Wam, rozrusznika, czy nawet startera nożnego, ta dioda powinna się rozświetlić. Tutaj nic się nie dzieje. Tutaj nic się nie dzieje. Spróbujemy zakręcić. Zero. No zero totalne. Moi drodzy, wychodzi na to, że już nie będę dalej tego diagnozował. Ja po prostu zrobię nowy cały zapłon DC, CDI. Mógłbym tu zrobić DCI, ale to jest, chociaż byłoby łatwiej. Ale DCI, pamiętajcie, ma pewne ograniczenia i nie kręci silnika tak wysoko jak zapłon CDI zasilany prądem przemiennym bezpośrednio z alternatora, tak jak ktoś tutaj to podłączył. Więc już widzimy, że iskrownik jest do wymiany. Moi drodzy, ja zrobię prostą rzecz. Wymienię cewkę zapłonową, moduł i cały iskrownik na nowe i wtedy zobaczymy, czy będzie iskra. Oczywiście zrobimy to, że tak powiem, W standardzie CDI. Będzie to zasilanie prądem przemiennym. Zrobimy porządek z kostkami, z wszystkimi przewodami, które tutaj są, bo tu jest taki syf, że głowa mnie boli. No i myślę, że jak włożymy to, zrobię to, oddamy skuter, klient będzie zadowolony. Dobra, zatem ja zamawiam części i za chwilę będę kontynuował, jak części tylko przyjdą, ponieważ no już części nie mam, a jak zauważyliście, w moim sklepie internetowym nie ma już zakładek z tymi częściami do Chinoli, bo to nie ma sensu większego. Jak ja mam słuchać obraźliwe, <laughs> czytać obraźliwe wiadomości, że ja mam coś drogo, to trudno, słuchajcie, chcecie coś dobrego, trzeba zapłacić. No dziwne, że nikt nie płacze na Mielochu, że płaci za wariator sportowy, który de facto niczym się nie różni, tylko wagą, po prostu materiałem. Ktoś płaci 300, a za dobrej klasy wariator sportowy do Chińczyka u mnie, który kosztuje 150 zł, ktoś płacze. Dobra, mniejsza z tym, to już jest temat zamknięty. Części do Chińczyków nie ma, nie sprzedaję, koniec, skończyłem i tyle. Jest tylko do Piaggio MP3, bo tym się głównie już teraz będę zajmował, mi się wydaje, i tylko do tego części tam będą. Dobra, moi drodzy, ja zamawiam części, jak będą części, wracam.